Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie w tej szalonej fryzurze. Zapraszam na daily vloga. Wczoraj chodziłam w koczkach i stwierdziłam, że zostawię je sobie na noc i zobaczymy, co z nich zaraz wyjdzie. Zobaczymy zaraz, co z nich wyjdzie. O, w ten sposób. Dzisiaj, słuchajcie, mam dużo drobnych rzeczy do zrobienia, głównie poza domem, więc pomyślałam, że sobie powloguję przy okazji. Troszeczkę pogadamy, ale wiadomo, domowe czynności też będą. Na razie jest godzina 7. Ja już wszystko tutaj na kompie ogarnęłam, wstałam sobie dzisiaj o 6. Nawet mi się udało, bo ostatnio mi się coś nie udawało, więc budzik dzwonił. Ale dziś się udało, także spoko. Czekam jeszcze tak ze 20 minut, budzę Hanię i będę ją wiozła do przedszkola. Dzisiaj pierwszy dzień po przerwie. No mam nadzieję, że sobie poradzi, w sensie, że tam już, że już jest zdrowa. Tyle. Idę kawę pić i się ogarniać, a co się będzie działo i co będę robiła, też wam będę w trakcie dnia mówiła. Tak najlepiej. O. Okej, zaraz wychodzimy, więc to jest godzina 0 dla moich włosów. Powiem wam tak, zawsze wszystkim dziewczynom wychodzi pięknie, a mi zamiast fal i loków wychodzą jakieś takie połamańce. <laughs> Także ja zawsze mam pecha do czegoś takiego. Jak sobie nie zakręcę jakąś lokówką albo falownicą, to nic z tego nie ma dobrego. Ale zobaczymy, co będzie dzisiaj. Która jest godzina? 20. Za 20 to mamy jeszcze 10 minut. I co? Jajco, słuchajcie. No nie, chyba nie. No nie. <laughs> No mówiłam. Ale nie, ja sobie to zrobiłam, bo po prostu nosiłam koczki. Ja mówię, zostawię je na noc. Najwyżej po prostu zaraz zepnę to. No mówiłam, zobaczcie, wszystkim dziewczynom wychodzą fale, a mi jakieś po prostu połamańce. To się do niczego nie nadaje. Czy to się do czegoś nadaje? Do niczego się nie nadaje. Spinam je. One na szczęście i tak się rozprostują zaraz, jak ich nie utrwalę. A teraz to ja muszę spiąć i zaraz wychodzić. Okej, jest 8:40, ja mam drugą kawę, Hania odstawiona do przedszkola. Powiem wam, u nas w kratkę ostatnio tak na maksa. 5 dni w domu, 5 dni w przedszkolu, ale już się przyzwyczaiłam do tego. Na początku taka byłam sfrustrowana te pierwsze miesiące, a teraz już po prostu wiem, że tak jest. I w takich momentach to jest też to, że bardzo dziękuję, że mam taką pracę, jaką mam, że po prostu mogę zostawić dziecko w domu. Ale to dziecko nie może też cały czas siedzieć w domu, więc poszło. Bardzo szczęśliwe zresztą. W tej kwestii nic się nie zmienia. Jest 9, tu powiedziałam 8:40. Na 10 idę do dentysty na kontrolę i mam nadzieję, że ta kontrola nic nie wykaże. Słuchajcie, nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym roku, w tym samym właśnie czasie gdzieś, luty, marzec wcześniej, o Jezus, chodziłam do dentysty, bo mi się tak zęby po ciąży posypało, że to jest niesamowite. Po prostu one się kruszyły i 4 chyba wtedy robiłam, 4 albo 3 kanałowo. Po prostu jakiś kanał absolutny. Jeden kanał No w sensie jeden ząb na 3 wizytach, więc ja byłam u tej dentystki <laughs> cały czas, mam wrażenie. No natomiast dzisiaj idę na kontrolę. Nie lubię tych wszystkich kontroli, badań, lekarzy, bo po prostu się boję, co mi powiedzą. Jak mam iść i mam mi powiedzieć, że wszystko jest super, to okej. Ale jak mi zaraz powie, że znowu będę tam musiała chodzić, coś robić, milion pieniędzy i czasu, to niekoniecznie, ale mam nadzieję, że powie, że wszystko jest w porządku. Trzymam kciuki sama za siebie. Także na 10 do dentysty to zajmie mi dosłownie chwilę, bo to jest tutaj obok. No i jeżeli to będzie tylko znaczy to będzie tylko kontrola, ale i tak nic nie zrobimy. W sensie idę tylko na chwilę tam. O! A zanim tam pójdę, to chcę się pomalować, bo później jadę na miasto, ale ogólnie mam dzisiaj taki właśnie wyjściowy dzień, kilka rzeczy do załatwienia, także myślę, że to jest świetna okazja, żeby się pomalować. Mam dzisiaj dzień beztreningowy, więc przechodzę do makijażu. Ostatnio wrzuciłam Wam film z otwieraniem paczek PR-owych, jeszcze nic z tych paczek nie testowałam, nie sprawdziłam i tak cały czas w głowie mi siedzą te cienie od Hani, takie błyszczące, więc chyba po prostu za nie się zabiorę. Zrobię jakiś szybki makijaż, ale z tym błyskiem, tak mi się marzy on. No, twarz sobie szybciutko sama zrobię, bo to nic tutaj ciekawego nie ma, w sensie nic nowego nie ma. Taki mam zestaw do twarzy, o. Właśnie taki, także twarz robię i coś wspólnie przetestujemy może z cieni. O. Zajrzałam do tej szufladki i słuchajcie, duo do twarzy. Aha, ja nie mogę aż tyle testować, ponieważ ja sobie pomyślałam, że ja w przyszłym tygodniu nagram film. Tak, dobrze mówię. Z testem, no jakieś takie get ready with me z nowościami. Dawno takiego nie było, ale w sumie no coś muszę, coś chcę przetestować. Duo, takie wiśniowe. Coś jak się spieszę, nie umiem się wysłowić. Wiśniowe duo, bronzer tutaj jest i róż. Takie mi się trochę wydaje ciemne, ale może, kto wie, kto wie. Poza tym lato idzie, zaraz się wszyscy opalimy, no nie wszyscy. Zaraz słońce nas muśnie, większość z nas, także... No nie, wcale nie jest jakieś takie mocne. To chyba nie ten pędzel. Fajne, bo nie jest takie zupełnie matowe. Coś tutaj się wybłyskuje. Także idealne właśnie do konturowania, do ocieplenia twarzy. O. Róż wygląda z kolei na bardzo ładny. Właśnie takie wiśnie w czekoladzie. Więc spróbujmy. Mocno napigmentowany, wyrazisty, ale ładny. Rzeczy ładne. Dobra, teraz się zabieram, słuchajcie, za to. Czy wy to widzicie? Ach! Jakieś coś tak lekko zrobię, tylko brązowo, musnę czymś innym i dam sobie na środek jakiegoś takiego błysku. Tak, to jest dzisiaj moje marzenie makijażowe. O!
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow.
Mam, słuchajcie, na szybko tak machnięte brązowymi cieniami, tak ostatnio wygląda. Jeżeli maluję oko, to tak wygląda mój makijaż oka. Raz, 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 machnięte brązem. I na to powędruje, mam nadzieję, że jakiś taki półtransparentny właśnie błyszczący cień. Może ten tutaj z zielenią, chociaż ten mi się bardzo podoba, ale do tych ciepłych brązów średnio będzie pasował. A tu jakimś takim różem się odbija, trochę fioletem się odbija, trochę brązem się odbija. No przepięknie to wygląda. Zobaczmy, jak to się nazywa. Miód malina. Czyli to właśnie to tak by było, nie? Coś takiego brązowo-miodowo-malinowego. Po prostu nakładam odrobinkę, odrobinka to jest, jakiejś bazy pod błyszczące cienie. Tu mam akurat NYX Glitter Primer i przyklejam ten cień błyszczący i robota zrobiona. Także mój makijaż bardzo szybciutki, bo twarz już mam, wiecie, opanowaną do perfekcji, brwi nie muszę, chociaż lekko je podkreślam w makijażu zazwyczaj. I rzęsy i wszystko. Zobacz. Ale to będzie widoczne. O, czy wy to widzicie? Bo ja to widzę. Ale cudo! No i czy to coś więcej potrzeba? Nie, nic więcej nie potrzeba. Ale to jest taka folia. Mega. Nie wiem, czy ją pociągnąć do kącika, czy sobie tutaj zostawić brąz. Chyba zrobię brąz. A to tylko na środek powieki, ale cudo! Miód malina. Miód malina, moi drodzy. Ale piękne. I makijaż gotowy. A w międzyczasie przyszedł kurier i przyjechał. I chciałam wam pokazać, co przywiózł, bo fajna rzecz. Rzecz fajna. A mianowicie, jak pewnie wiecie, Hania miała ostatnią urodziny i to była dla mnie doskonała motywacja, żeby podsumować poprzedni rok, więc w końcu usiadłam do stworzenia fotoksiążki właśnie zamykającej 2021 rok, który dla nas był dobrym rokiem. To już jest moja trzecia fotoksiążka, tylko tak, jedna była prezentem dla moich rodziców na gwiazdkę. Druga była prezentem dla mojej babci na Dzień Babci. Aż w końcu stwierdziłam, no jak to tak wszystkich prezentować, a sami fotoksiążki nie mamy. Więc właśnie tym razem została stworzona przeze mnie dla nas. W ogóle tworzenie fotoksiążki na printu jest bardzo, bardzo proste, bo tam macie gotowe szablony, z których możecie skorzystać, ale możecie je też dowolnie modyfikować. Ja wybrałam po prostu taki szablon, który jest podsumowaniem roku.
Zatrzymajmy piękne momenty 2021, ale każdą stronę, praktycznie każdą stronę, nie każdą część stron, modyfikowałam po swojemu. Albo chciałam dodać jakiś dodatek, albo chciałam dodać więcej zdjęć, także wszystko bardzo, bardzo prosto można tam zrobić. Zdjęcia można wgrywać od razu z telefonu, także też zaoszczędzamy czas. Dla mnie wszystko jest bardzo proste, czytelne, ale też bardzo dobrze wykonane. Ja jestem zawsze z tych fotoksiążek zadowolona, no i z tej też muszę przyznać, że jestem zadowolona, no bo no cudowne wspomnienia tutaj mamy. Niech ja Wam coś pokażę. Tutaj nasza Hiszpania, wypad nad morze. Co ja tu jeszcze? Dużo, dużo Hani. I tak jak mówię, właśnie pięknych, rodzinnych momentów. O, zobaczcie, nasz szogun jeszcze tutaj jest. No przepięknie to wszystko wygląda i tak jak mówię, można to układać w swoich kompozycjach. Królowa papieru toaletowego. No i oczywiście jak zawsze mam dla Was zniżkę. To działa tak, że pobieracie sobie link, który ja zostawię Wam w opisie i tam jest aż 35% zniżki na fotoksiążkę i 22% na inne rzeczy. Już Wam mówię na co dokładnie. Na fotoalbum, fotoplakaty i fotoobrazy. Bardzo proste, intuicyjne, tak jak wszystko właśnie w printu. Także jeżeli też na przykład teraz zainspirowałam Was do podsumowania poprzedniego roku, albo chcecie obdarować kogoś takim pięknym prezentem, no to koniecznie ze zniżki skorzystajcie. A ja tu z chęcią Wam coś jeszcze pokażę. O, zobaczcie, tutaj jestem ja z Hanią, zatrzymujące przepiękne właśnie chwile z zeszłego roku. Tu sobie zrobiłam takie strony, gdzie tylko ja, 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 Hiszpania i inne nasze wypady. O, moje urodziny. No i tutaj te wszystkie właśnie napisy można sobie modyfikować, dodawać i tak dalej. To ja z Haneczką. Także super opcja. Okej, no ja pomalowana, uczesana, znowu <laughs> słuchajcie, wróciłam do punktu wyjścia, ale to jest takie wygodne, takie wesołe i wygodne. Przebrałam też sweter, bo coś gorąco, 7 stopni, <laughs> a mi już jest gorąco, szaleństwo. I w zasadzie to idę umyć zęby i lecę. I się stresuję strasznie. Ale będzie dobrze. Wszystkie zęby zdrowe. Afirmacja. To teraz takie modne słowo. Medytacja, afirmacja. <laughs> Afirmuję moje zęby. Ciekawe, czy mi się uda. Zobaczymy zaraz. Słuchajcie, bardzo pomyślna <laughs> wizyta. Co prawda musiałam poczekać, bo tam była jeszcze pacjentka i trochę sobie musiałam z panią pogadać, bo rok jej nie widziałam. To tak 15-minutowy chit-chat w zębach. Pani mi była 30 sekund. Stwierdziła, że ona tu nic nie widzi. Dzień dobry, do widzenia, do domu. Dziękuję. To chciałam usłyszeć właśnie. No, zjem śniadanie i jadę, bo o 11:30 muszę być w mieście u Agnieszki.
W GUEL, Instytut Urody. Robimy karboksyterapię drugą. Słuchajcie, miesiąc temu, dokładnie miesiąc temu, no, kilku dni mi brakuje, dwóch. Zaczęłam się porządnie masować masażerem z Cellublue i bańką chińską, bańką antycelulitową. I ogromny postęp widzę, ogromny, jestem super zadowolona z efektów. Do tego jeszcze ostatnio 2 tygodnie temu zrobiłyśmy karboksyterapię właśnie na nogi i też tutaj na twarz. I dzisiaj jadę zrobić kolejną karboksy, głównie na nogi, no bo naprawdę ten celulit... Może te nogi są i duże, trochę mi się schudło, ale może są i duże, ale są, no nie ma tego celulitu. Lepsze są większe bez celulitu niż większe z celulitem. Naprawdę wyglądają dobrze, a za miesiąc wakajki. Także no niewiele mi zostało, jeszcze nic nie zdradzam, ale za miesiąc wyjeżdżamy, za miesiąc i 2 dni wyjeżdżamy. Także no trzeba działać, trzeba działać. Także jedziemy do Agi. Coś tam wam o Agi pokażę. Dzisiaj twarzy nie dotykamy, bo ostatnie 2 razy robiliśmy twarz. Ostatnio była twarz. Najpierw była twarz, później była twarz i karboksy na ciało, a dzisiaj karboksy na ciało. Także jest w pół do... To mam 20 minut do wyjścia. To śniadanie sobie zjem. O. Jeszcze na szybko pod drzwiami znalazłam takie mgiełki. You are the one. 3 mgiełki z Bath and Body Works. No, żadnej nie znam, ale bardzo lubię te mgiełki ogólnie ich. I to jakaś promocja jest, zaraz przeczytam i wam powiem. To już ta promocja nie obowiązuje, to powiem wam na Instastory. Może akurat ktoś skorzysta. Taki mam, słuchajcie, dzisiaj strój, pokażę wam na szybko. Bluza z Mohito, płaszczyk z Primarka, ale myślę, że to jest ostatni jego pierwszy i ostatni sezon. Kupiłam go jesienią i myślę, że to już koniec, bo okropnie wygląda tutaj. Ale dobra, jeszcze w nim idę. Te buty, które miałam ostatnio z polskiej marki i takie zielone. Oj, dawno takich zielonych nie miałam. Dżinsy z Zary. Tyle. Bo ja dzisiaj nagrywam daily vloga, to tylko powiem już po torturach, po całym bólu, nogi, ręce i brzuch. Aga mi zawsze daje piłeczkę, to mniej boli mi się wydaje. Całą złość przekuwam na piłeczkę, a nie na Agę. Jesteśmy bardzo zadowolone z efektów, prawda?
Bardzo, bardzo.
Bardzo, bardzo. Także będziemy jeszcze gdzieś może jakiś termin wciskać, bo widać efekty, a jak widać, to się chce działać. Ja jestem grzeczny pacjent, także... Idę, słuchajcie, teraz cała obolała. Nie, tak naprawdę karboksy boli w momencie strzelania, a potem jest spoko. Nie będę dzisiaj robić obiadu. Nie mam za bardzo kiedy. Tu mamy taki bar mleczny. Kiedyś się w nim stołowaliśmy często. Także kiedyś były tam dobre pierogi. Też pewnie dalej są. Idę po pierożki, może jakaś zupa, zobaczymy, co tam dzisiaj jest. I wezmę po prostu na wynos. Bo muszę jeszcze w jedno miejsce pojechać. Zanim dotrę do domu, No nie ogarnę dziś obiadu, ale jakiś taki domowy z baru mlecznego. To tyle zrobię. Mam, słuchajcie, pierożki, naleśniki i barszcz ukraiński. Wszystko co najlepsze w życiu, wszystko co najgorsze dla diety. No cóż, ale zanim dojadę do domu, 12:30, muszę jeszcze 15 minut w głąb miasta odebrać coś dla rodziców i dopiero z powrotem. Także tak jak mówiłam dzisiaj w aucie, ale i tak będę miała lepszy czas niż planowałam, więc dzisiaj jest czwartek. Normalnie mój dzień porządków weekendowych, natomiast no nie zdążę wszystkiego, ale pomyślałam sobie, że dzisiaj sobie zrobię górę, jutro sobie zrobię dół. Tak sobie rozłożę na 2 dni. No. Hanię dzisiaj muszę odebrać przed czwartą, ponieważ ma, słuchajcie, tańce. Kumpelki chodzą na tańce, ona też sobie zażyczyła, że chce chodzić na tańce, więc zostaję na tańcach. Także mam jeszcze... Także mam jeszcze dużo czasu. Fajną wiadomość dostałam. Dobra, jadę odebrać coś dla rodziców.
I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye. You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run.
Taka jestem głodna i tak mi w tym aucie pachniało, słuchajcie, przez całą drogę, że się wręcz rzuciłam na jedzonko, ale jest akurat pora obiadowa, druga godzina prawie. Także idealnie. Ja już, słuchajcie, wniosłam tutaj odkurzacz na górę i zabieram się za sprzątanie. Tak jak powiedziałam, posprzątam sobie górę, jutro będzie mniej. Także do dzieła. Taka zmachana jestem cały czas na tych obrotach wysokich, ale to dobrze, trzeba to wykorzystać. Raz, raz posprzątam. No i tyle. A jak? Dużo dzisiaj robię. Lubię takie dni, jak dużo robię. A pojutrze się będę obijać. Przy weekendzie. O.
I took a bite, and now I'm filled up. I don't know where you are tonight. 'Cause you're right, I've been starving and now I don't know what to do tonight. But I've Feeling like you're pretty easy to like when your body is closer to mine. You got me.
Okej, góra skończona i mam jeszcze godzinę, zanim wyjadę po Hanię, więc chyba zrobię sobie dół. W godzinę pewnie nie... Ja też właśnie nie wiem, czy rozumiem to, z czego się właśnie podejmuję, ale chyba rozumiem. Dół, nie skończę go, ale zrobię dużo. No jak już Hanię przywiozę, to sobie pewnie łazienkę dokończę. I to, co miałam zrobić jutro, zrobię dzisiaj. Także szybciej będzie weekend. Same plusy. To lecę. Kawkę sobie jeszcze zrobię, w międzyczasie będę popijać. Tak jak myślałam, została mi tylko łazienka do posprzątania. Tak się spięłam, nawet nieźle mi poszło. Natomiast muszę natychmiast wychodzić. No, tak za minutę. Bo trzeba odebrać bezpośrednio dziecko po zajęciach natychmiast, po zajęciach dodatkowych, ponieważ ono już nie może, jest pod opieką innego zewnętrznego opiekuna i nie może tak jakby wrócić do przedszkolanek. Więc trzeba po prostu na dziecko czekać. No to lecę, żeby się nie spóźnić. Stoję w korku, więc może trochę, przepraszam, pogadam coś, bo tak w sumie cały dzień biegnę i nic nie gadałam, tak mi się wydaje. A później usiądę do montażu i znowu będzie 50 minut. Ale taki bieg jest dobry dla głowy. Bo jedyne co to dzisiaj wyłapywałam jakieś pojedyncze wiadomości z wiadomości w radiu. Ale ta głowa jednak się skupia na tych swoich własnych rzeczach. No, trzeba to jakoś sobie ograniczać, te bodźce złe. To już zgodziliście się ostatnio ze mną, że po prostu trzeba jakoś funkcjonować. No właśnie, no jakoś funkcjonuje. Słuchajcie, bo ja mam 10 minut. Ile mam metrów do celu? 800. 800 metrów do celu, ale jak widzicie, to ja stoję. Stoję po prostu. Więc mam nadzieję, że w te 10 minut <laughs> zdążę zrobić te 800 metrów. Nie, no nie. Bo musiało mi pójść bardzo tragicznie, żeby tego nie zrobić, ale korek jest. Jest spory korek. No ale nic, no, postoimy. Cześć!
Cześć.
Jak się macie? Dawno mnie tu nie było we vlogu, prawda? Byłaś w przedszkolu? Hej, dzieci nie mogą nożem się bawić. Co to jest? Co mamy?
Kiwi.
Od kiwi buzia się krzywi. Co robisz w przedszkolu? Byłaś na tańcach?
Lubię kiwi też.
Lubisz też kiwi? A tańce lubisz?
A ty nie lubisz kiwi?
Lubię.
Nie.
Lubię.
Nie lubisz.
A jakie owoce jeszcze lubisz?
Ty.
Jakie? Banana lubisz?
Nie.
Nie, tylko kiwi.
Tak.
Mhm, no to dobra, to...
Czekoladę.
I czekoladę. To są dwa twoje ulubione owoce, tak? Kiwi i <laughs> czekolada. Kocham cię.
<laughs> Ej!
Co ej, co ej, co?
Ej!
Co ej, stop!
Ej!
Stop. Pobaw się trochę tutaj, co?
Ej! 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 Ej!
Co lubisz?
Robię kolory tęczy.
Pokaż, jaką zrobiłaś tęczę, kotuś. Uuu, i jakie to są kolory? Ale kolorowe kolory.
Kolorowe.
Pięknie to zrobiłaś.
Robię kolorowe
Kolorowe włosy byś chciała takie mieć?
włosy. Tak, kupisz mi?
Czy ci kupię takie włosy? Pomyślę, dobra?
Myślisz.
Pomyślę, no. Jestem, słuchajcie, właśnie po lekturze wiadomości i z dobrych wiadomości, bo w końcu się pojawiają jakieś dobre wiadomości. Może za 2 tygodnie ściągniemy maseczki. No oby tak, słuchajcie, było. W Irlandii na przykład, bo wiem, jak tam wygląda sytuacja, zero już obostrzeń. Nawet przekraczając granicę nie trzeba pokazywać paszportu covidowego, nie trzeba wypełniać formy lokalizacyjnej. Także naprawdę bardzo fajna opcja. Chyba jeżeli chodzi o COVID, to to wszystko... To już chyba może będziemy go żegnać na dobre. Taką mam przynajmniej nadzieję. Ja zmywam makijaż i tyle. Będę montować jeszcze dzisiaj vloga i coś sobie pewnie obejrzę. Dzisiaj jest ten najgorszy dzień, bo wczoraj skończyłam oglądać Mroczne Pożądanie. I o ile pierwszy sezon taki okej, to drugi tak mnie na maksa, to było tak wciągające. To jest tak irracjonalne, absurdalne i naciągane, ale tak wciągające, że naprawdę serdecznie Wam polecam. Jeżeli szukacie czegoś naprawdę wciągającego i chcecie wiedzieć, kto to faktycznie zabił, czy to jest, co to jest za spisek i jak to jest bardzo zakręcone, a to jest bardzo zakręcone. Meksykański serial Mroczne Pożądanie, tak. No i dzisiaj jest ten straszny dzień, w którym trzeba wybrać, tak się śmieję, nie? Już to zaznaczam, że się śmieję, że są straszniejsze rzeczy. To wcale nie jest straszne, natomiast jest to ciężki dzień, w którym trzeba wybrać jakiś nowy serial, ale jakoś sobie poradzę. Dobra, a ja teraz zmywam makijaż i tak sobie już zrzuciłam materiały i widziałam, że tam już sobie nagadałam się dzisiaj. Także chyba po prostu będę się z Wami żegnać, dziękować Wam bardzo za uwagę, życzyć miłego wieczoru albo dnia i jeszcze raz przypominam o printu i o kodzie, który znajdziecie w opisie. Albo sprawić komuś prezent, przyjemność, albo sobie podsumować zeszły rok, albo macie jakąś jeszcze inną okazję, to wykorzystajcie kod. Zostawiam Wam go w opisie. A ja póki co dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia.